Czas pomalować mój pokój. Uwielbiam żółty kolor, więc mam nadzieję, że w środku znajdę żółtą farbę. Wspaniale! Będę mieszkać w fajnym, jasnym pokoju. Zaraz pomaluję ścianę moimi żółtymi rękami.
Let's go!
Ale super! Będę się czuła jak na słońcu. O, tutaj odbiję ręce i jeszcze tutaj i tutaj. No pięknie mi to idzie. Wspaniale i gotowe. Mamy to. A co jest w moim pudełku? Taki mały pędzel i zielona farba. Muszę teraz pomalować ścianę na mój ulubiony zielony kolor. Zagrajmy w kółko i krzyżyk. O, wygrałam! A teraz maluję. Doskonale. A ja mam czerwoną szminkę. Użyję jej do namalowania pięknych czerwonych serduszek na ścianach. Tylko spójrzcie, jak to słodko wygląda. Tak mi się podoba mój pokój. Jestem gotowa całować go bez końca. Zacałowałam mój pokój do idealnie czerwonego koloru. Cudownie.